Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na vloga. Będę za chwilę przygotowywać dla Was inny film. Obiecałam jednej z Was, zresztą ten pomysł też mi już od dawna chodził po głowie, że nagram dla Was odcinek o bluszczach. Pojawił się taki już o starcach, gdzie opowiadałam konkretnie o pielęgnacji moich dwóch starców, a dzisiaj siądę i nagram o bluszczach, bo wiem, że no, są osoby wśród Was, które bluszcze mają, które sprawiają Wam problemy, więc opowiem Wam, jak udaje mi się pielęgnować moje bluszcze, no, że wyglądają tak, a nie inaczej. Tu możecie zobaczyć jeden, który już jest bardzo, bardzo okazały, drugi mam w kuchni, trzeci mam w jadalni i czwarty, taki najmniejszy, mam w sypialni, więc Wam wszystko o nich dzisiaj opowiem, więc też zrobiłam sobie delikatny makijaż. Filip obserwuje, co się dzieje. Chłopcy niestety, ale delikatne podłapali przeziębienie, w sensie Niko pewnie przyniósł coś z przedszkola, ale z nim już jest super, już jest praktycznie zdrowy, natomiast teraz Filip jest delikatnie właśnie przeziębiony, trochę ma kaszlu, miał też katar, ale widziałam, że już mu przeszedł. Dzisiaj idziemy natomiast na wizytę kontrolną do lekarza, niech tam sprawdzi, czy się nic więcej nie rozwija. W ogóle polecę Wam bardzo fajną książkę, jeśli chodzi o dzieci i o ich odporność, więc jeżeli jesteście mamami, a wiem, że sporo też z Was właśnie ma dzieci, to mam nadzieję, że ta książka Wam się przyda. Ale teraz nie przedłużam, idę sobie szybko zrobić śniadanie, muszę wypić kolejną kawę, bo mam wielką ochotę i przy tej beznadziejnej pogodzie no przydałoby się trochę podładować akumulator, więc zrobię sobie śniadanie i kawę i zabieram się za nagrywanie odcinka i odezwę się do Was później. Jak tam, maluszku? Jak się masz? A? Jesteś już zdrowy? Czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie, a? Ale humor ci od samego rana dopisuje, tak? Uśmiechnij się do nas, a? No pięknie. To chyba znaczy, że jest okej. Chyba się czujesz lepiej. Hm? Moja perełka. Odcinek nagrany. Mam nadzieję, że nie wyładuje mi się bateria, bo już zaczyna migać. A chciałam Wam powiedzieć jedną rzecz, a raczej dwie, że ostatnio pojawiło się pod update'em roślinnym bardzo dużo pytań o olejek neem, jak często stosować, jaką miksturę stosuję, czyli ile wody, ile olejku, czy stosuję oprysk, czy podlewać i tak dalej. I stwierdziłam, że nagram Wam jeden osobny odcinek na temat olejku neem. Dajcie znać, co Wy na to. Poza tym dziękuję jednej z Was. Niestety nie pamiętam imienia, nie umiem sobie za Chiny przypomnieć. Kojarzy mi się nazwisko, ale nie pamiętam imienia, wybacz kochana.
Dziękuję za polecenie strony Legimi. To jest taka biblioteka e-booków i audiobooków i ja po prostu przepadłam. Tam się wykupuje abonament, jest wersja z umową i bez umowy. Ja się zdecydowałam na wersję bez umowy, z tego względu, że można zrezygnować po prostu w dowolnym momencie, a ja jednak nie lubię być zależna od takich subskrypcji, gdzie muszę co miesiąc pamiętać, żeby mieć pieniądze na polskim koncie i tak dalej, więc wolę bardziej tą wersję bez umowy, że jak wiem, że nie potrzebuję w tym momencie nowych książek, bo jeszcze nie przeczytałam starych, to mogę w każdym momencie sobie, wiecie, anulować subskrypcję i odnowić ją, kiedy będę chciała. I odkryłam wczoraj bardzo dużo nowych książek właśnie na tej stronie. A chciałabym Wam polecić książkę, którą już dawno temu przeczytałam. Zakupiona chyba na Woblink, bo ja wcześniej właśnie z tej stronki korzystałam, jeśli chodzi o kupowanie e-booków, Woblink. I to jest książka dla rodziców. Jak zwiekszyć odporność swojego dziecka. Czekajcie, może uda mi się Wam pokazać okładkę, żebyście wiedzieli, czego szukać. I to jest książka, która uświadomiła mi bardzo wiele rzeczy, jeśli chodzi właśnie o odporność. O, tak wygląda okładka. I czemu przeskoczyłeś? O, w ten sposób. Takie książki szukajcie. Jeżeli chcecie zwiekszyć odporność swojego dziecka, jeżeli wasze dziecko chodzi do przedszkola przez 2 tygodnie i przynosi chorobę do domu, potem uda wam się go wyleczyć, a po jakimś czasie niedługim znowu choruje i tak jest w kółko, to to jest książka, którą warto, myślę, przede wszystkim przeczytać, ale też wdrożyć wiele z tych zasad, które w niej są w życie codzienne. Tam jest bardzo duży nacisk kładziony na przede wszystkim zdrową dietę, na to, żeby suplementować witaminę D, żeby sprawdzić, czy dziecko nie ma jakichś problemów typu zespół jelita drażliwego, czy tam przerost bakterii w jelicie grubym, nie, w jelicie cienkim chyba tak to było. Jest dużo takich aspektów, na które na co dzień nie zwracamy uwagę, nie zastanawiamy się, że mogą one mieć wpływ na odporność naszego dziecka, więc bardzo Wam serdecznie tą książkę polecam. Ja powiem Wam, Niko teraz we wrześniu będzie kończyć 3 latka i przez te 3 lata był chory 2 razy. Raz ze względu na klimatyzację w samolocie. Byliśmy ciepło ubrani i nie przewiała nas ta klimatyzacja. Natomiast tacy poubierani wyszliśmy na lotnisku w Walencji i to ciepło nas uderzyło po prostu w twarz, bo naprawdę no, z 30 stopni chyba wtedy na pewno. I myślę, że ta różnica temperatur, zimny samolot i potem ciepłe otoczenie w Walencji sprawiło, że wszyscy całą trójką się rozchorowaliśmy. To było na pierwsze urodziny Niko.
I drugi raz rozchorował się dosłownie tydzień temu, niecały tydzień temu, właśnie przyniósł z przedszkola trochę kataru i kaszel, natomiast syrop z cebuli zadziałał i Niko jest zdrowy. Jeszcze teraz zostawię go dzisiaj w domu i przez weekend zostanie w domu. Jeżeli nie będzie żadnych objawów przez weekend, jakiś kaszel, katar, to od poniedziałku wraca do przedszkola. No więc przez 3 lata był 2 razy chory. Ja wiem, że teraz zacznie się okres, że może chorować częściej właśnie ze względu na przedszkole, ale myślę, że to, co też wprowadziliśmy w życie, między innymi związanego z tą książką, ma naprawdę bardzo duże znaczenie i dlatego też Niko no tak fajnie zniósł teraz tą infekcję, ale też nie choruje częściej. Mam nadzieję, że to się utrzyma, zobaczymy, będę Wam dawać znać, natomiast tą książkę serdecznie Wam polecam i dziękuję właśnie jednej z Was za polecenie Legimi. Przyznam szczerze, że jeszcze bardziej się uzależniłam od czytania książek. Ściągnęłam sobie wczoraj na Kindla 7, bo w pakiecie jakimś takim za 40 zł możecie czytać na różnych urządzeniach bez ograniczeń, natomiast miesięcznie możecie na Kindla ściągnąć 7 książek. Moim zdaniem to jest wystarczająco, bo ja więcej niż 2-3 w miesiącu no nie dam rady przeczytać, a 7 to już w ogóle, więc dlatego też zdecydowałam się na ten pakiet bez umowy, bo mogę sobie raz ściągnąć 7 książek za 40 zł, potem mogę sobie je przeczytać w ciągu, nie wiem, 2-3 miesięcy i potem znowu sobie za 40 zł wykupić ten miesięczny pakiet i znowu ściągnąć 7 książek, więc teraz mam dużo różnych i o wychowaniu dzieci, o minimalizmie, i o naturze, i tutaj mam bardzo fajną książkę Elżbieta, Filip, Diana i Meghan, Zmierzch świata Windsorów. To mnie bardzo interesuje, już od wielu, wielu lat interesuję się właśnie historią brytyjskiej rodziny królewskiej. Trochę mam o zdrowym odżywianiu, pożegnanie z nadmiarem, to jest minimalizm japoński, tego jeszcze nie czytam, jestem tej książki bardzo ciekawa, więc dziękuję serdecznie. Jak coś ciekawego przeczytam, to na pewno też Wam dam znać. Powiem Wam, że muszę się przyjrzeć bliżej mojej kalatei, bo nie wiem, mam ją już chyba od ponad roku i podlewam ją ciągle tak samo, raz w tygodniu. Staram się zachowywać jej takie wilgotne podłoże, ale nie przelane, wiecie. Wszystko w granicach rozsądku, natomiast coś tu zaczęło jej, widzicie, żółknąć. Tutaj wewnątrz też coś się dzieje i znowu tutaj wewnątrz dwa listki, widzicie, uschły jej. Nie wiem, o co jej chodzi. Wiecie, jeżeli to będzie tylko w takiej ilości jak teraz, to jest spoko, to jest rzecz normalna, że czasami coś więdnie, czasami coś żółknie. Zresztą tu widzę, że wypuszcza coś nowego. Gdzie to jest? Tutaj, o. Tutaj jest coś nowego. Natomiast jeżeli będzie sytuacja robić się gorsza, no to będę musiała zareagować. Ona jest po oprysku chyba tylko jednym olejkiem neem, więc chyba będę musiała powtórzyć ze 2 razy jeszcze może oprysk, może to jej pomoże, zobaczymy. Ogólnie jest bardzo bujna, nie narzekam na nią, No ale właśnie, coś tu zauważyłam, że się zaczyna dziać. Witajcie kochani w kolejnym dniu. Ostatnio <laughs> i się zrobiło ciemnego, oczywiście zaczęłam gadać. Ostatnio bardzo mi się spodobało takie weekendowe vlogowanie, bo nie muszę cały czas myśleć o tym, że coś wam mam nagrać, tylko mam więcej czasu, żeby to zrobić, więc stwierdziłam, że dzisiaj też dogram troszeczkę i będziecie mieć z tego vloga. Mam nadzieję, że ci z Was, którzy lubią vlogi, się ucieszą. Wybaczcie, że światło szaleje, ale mam za sobą okno i przez to aparat tak właśnie, o, może tak lepiej. Aparat trochę szaleje. Robię sobie mój pyłek pszczeli, pasieki rodziny Sadowskich. Ostatnio się zdecydowałam na ten. Wcześniej miałam od nich miód z pyłkiem pszczelim, też był bardzo, bardzo fajny. Pochłonęłam chyba kilogramowe opakowanie sama, ale stosowałam po jednej łyżeczce dziennie. Natomiast teraz zdecydowałam się na sam pyłek. Kończę już to opakowanie, mam go już niewiele, więc za niedługo będę robić takie jesienno-zimowe zapasy znowu. Jakieś zioła sobie pozamawiam, właśnie pyłek też, to może nagram Wam food haul, może Wam się ten film przyda. Aha, i potrzebuję jeszcze miód. Dostałam, jak byłam w Polsce, od mojego taty miód i już go wykańczam, już widzicie, praktycznie tu nic nie ma. Więc trochę zawsze sobie też miodu dodaję, ale dosłownie odrobinę do tego pyłku, bo on jest tak ogólnie troszkę mdły. Więc dodam sobie dosłownie odrobinę tak dla smaku. I cóż, przychodzą dzisiaj obowiązki z samego rana. Muszę wstawić pranie. W ogóle jestem trochę taka zmachana, bo biegałam. Dlatego jeszcze wyglądam jak wyglądam. Muszę <laughs> trochę dojść do siebie. W każdym razie zabieram się zaraz za pranie. Muszę zrobić śniadanie. I w ogóle wczoraj byliśmy u lekarza z Filipem. Na szczęście wszystko ok. Dzisiaj ma się, widzę, jeszcze lepiej. Natomiast później zajrzałam do Lidla, bo musiałam zrobić z Aleksem drobne zakupy, wiecie, na śniadanie, na kolację coś. I naszła mnie wielka ochota, żeby kupić twaróg i zrobić hit mojego przedszkola, zresztą chyba większości przedszkoli w Polsce, czyli makaron z serem. I już się nie umiem doczekać, dzisiaj będę robić. Zrobię sobie wersję właśnie z twarogiem i z cynamonem. Mam na to ochotę. Niko jeszcze czegoś takiego nie jadł, więc jestem ciekawa, czy mu się spodoba. Właśnie taki przepis na taki makaron na słodko, bo zawsze je na słono. Więc tak, już marzę po prostu, żeby ten makaron zrobić. Mam od kilku dni straszną ochotę. Dajcie znać, czy wy też lubicie makaron właśnie z serem. Tak jak mówię, to jest hit mojego przedszkola, mojego dzieciństwa. Pamiętam, że zawsze w przedszkolu się cieszyłam, jak ten makaron był. No i cóż, nie przynudzam, zabieram się za swoje obowiązki, a potem się do Was jeszcze odezwę na pewno, bo chciałabym Was o jedną rzecz zapytać. Chciałam Was zapytać, bo Wy mi zawsze dobrze doradzacie, czy znacie markę eCooking, nie mam pojęcia, jak się ją czyta, w każdym razie Ostatnio natknęłam się na maseczkę peelingującą właśnie tej marki z kwasami AHA i podobno ona bardzo świetnie peelinguje, właśnie usuwa martwy naskórek, oczyszcza pory, podobno jest świetna. Należy stosować ją na noc, bo może pozostawiać lekko zaczerwienioną skórę i nie należy jej też nakładać, jeżeli później chcecie wyjść oczywiście na słońce. To jasne przy użyciu kwasów. W każdym razie chciałam zapytać, czy znacie tą markę, jakie macie doświadczenia z tymi produktami i czy testowałyście już tą maskę. Jeśli nie, to może polecicie mi jakąś dobrze oczyszczającą maskę do twarzy. Najlepiej może coś naturalnego. Jeżeli znacie, stosowałyście, coś się u Was sprawdziło, to chętnie przyjmę wszelkie Wasze rady. Ja się zastanawiam nad tą, no cena jest dosyć wysoka, natomiast no takiej maski też nie używa się codziennie, więc myślę, że przy stosowaniu raz w tygodniu to też by mi na dłuższy czas starczyła, ale właśnie nie jestem pewna. Ja z tej marki mam bardzo fajny balsam do ust, na dodatek w metalowej puszce, więc super. W ogóle zauważyłam, że ich produkty są bardzo zero waste'owe, bo są w szkle i właśnie w metalowych puszkach, więc to mnie też przekonuje, żeby się zdecydować na ten produkt. Natomiast mimo wszystko trochę się obawiam po ostatnich kiepskich doświadczeniach z różnymi produktami. Więc dajcie znać, co sądzicie, czy miałyście tą maskę, albo polecicie mi może coś zupełnie innego, może coś się u Was sprawdziło. Okej, odzywam się do Was dopiero wieczorem, ale nie miałam przez cały dzień czasu, żeby do Was pogadać. Zrobiłam nam na kolację właśnie makaron z serem. Wybaczcie, trochę paruje niestety obiektyw. Zrobiłam taką wersję nietradycyjną, czyli nie po prostu makaron ugotowany na to trochę masła, cukru, cynamonu i twaróg, tylko zrobiłam tak, że podgrzałam sobie na patelni masło, wrzuciłam na to makaron i go trochę przysmażyłam. Potem dodałam cukier, w sensie erytrytol i skarmelizowałam po prostu ten makaron. Na sam koniec dodałam cynamon i twaróg i teraz troszeczkę to muszę dobrze pomieszać, bo widzę, że tutaj jeszcze nierównomiernie mi to wyszło i trochę wypłynęło jeszcze masło, ale nic nie szkodzi, masła nigdy <laughs> wiele. Nie wiem jak wy, ale ja jestem wielką fanką masła. Nie lubię w ogóle makaronu, który jest suchy, więc dodałam tego masła dzisiaj tak naprawdę sporo. No i taka będzie nasza dzisiaj kolacja, takie moje wspomnienie dzieciństwa. Powiem Wam, że nie wiem ile lat już nie jadłam, z 20 co najmniej <laughs> nie jadłam takiego makaronu, więc dzisiaj taki powrót do przeszłości. A ja się na dzisiaj będę z Wami żegnać w tym vlogu. Mam jakieś takie dziwne wrażenie, jakbym praktycznie nic dla Was nie nagrała, a potem się okazuje, jak wrzucam materiał do programu, że gadam pół godziny albo 40 minut i potem muszę sklecić z tego jakiegoś vloga, żeby dało się go obejrzeć, żeby Was nie zanudzić, więc mam nadzieję, że dzisiaj coś z tego będzie. Chciałabym Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować za 10 tysięcy subskrypcji na kanale. Kilka dni temu właśnie Osiągnęłam tą liczbę, jest mi niesamowicie miło, że chcecie mnie oglądać, że subskrybujecie, że komentujecie ostatnio bardzo chętnie. Ja dzisiaj nawet robiłam wasze komentarze spod ostatnich filmów, więc się cieszę, że jestem na bieżąco. Wiem, że pod jakimiś starszymi filmami pewnie nie udało mi się na wszystko odpowiedzieć, ale już kiedyś ostatnio komuś odpisałam na to, że ja jestem jedna, was jest ponad już 10 tysięcy, więc trochę ciężko na wszystkie odpisać, ale staram się jak najwięcej i wtedy, kiedy mam możliwość, więc dzisiaj to nadrobiłam. Jeszcze raz Wam naprawdę serdecznie dziękuję, jest mi ogromnie miło. Ta liczba w ogóle poszybowała, bo jest Was już ponad 10 tysięcy, dosłownie w przeciągu jednego tygodnia ta liczba się jeszcze bardziej zwiększyła, więc jest mi ogromnie miło. Mam nadzieję, że spędzicie ze mną tutaj na kanale miło czas, że może dowiecie się czegoś ciekawego, może Was czymś zainteresuje, bardzo bym się z tego cieszyła. Więc witam serdecznie wszystkich tych, którzy dopiero niedawno dołączyli do nas na tym kanale, mieli ochotę zasubskrybować. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie, no i nie będę przedłużać. Szanuję też Wasz czas, więc mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.